Spójrz na tą, na te policzki. Przecież to prawie jak polędwiczka.
Tak, tak trochę jak ozorki. Też ozorki się z sosem chrzanowym kojarzą.
A no pewnie, że tak. Fantastyczne ozorki w sosie chrzanowym.
Solisz wątrobę przed smażeniem?
O sole. Mio.
O nie sole mio dzisiaj.
Z marchwią jest ładniejsze, ładniejszy widok. He. Jestem pierwszy w kolejce do tego dania.
Wieprzowina to bez wątpienia najpopularniejsze mięso w naszym kraju. Wybieramy ją, bo jest smaczna, zdrowa i niedroga. Szczególnie cenimy schab i polędwicę. A co z podrobami? Dlaczego budzą tyle kontrowersji? Czy to rzeczywiście mięso drugiej kategorii kupowane tylko z powodu niższej ceny? Udowodnimy, że to pełnowartościowe mięso, bogate w białko i inne cenne składniki odżywcze. Wiedzą to dietetycy. Dowiemy się i my. A to za sprawą Agaty i Bartka, a właściwie potraw, które przygotują dla Państwa.
Agata Jędraszczak, blogerka kulinarna. Kocha gotować i jeść to, co ugotowała. Z wykształcenia prawniczka, jednak salę sądową porzuciła dla kuchni. Gotuje prosto, ale zawsze pysznie. Bartłomiej Witkowski, prawdziwy szef kuchni, znany z poszukiwania i łączenia smaków, czyli tworzenia sztuki na talerzu. Klasyka z bartkowym twistem sprawdza się zawsze. Mirosława Wilk, gospodyni z pasją. Tradycja i najlepsze swojskie produkty to podstawa wilkowej kuchni, a potrawy, które wyczarowuje w ekspresowym tempie, podbijają żołądki smakoszy.
Agatka, podroby podrobami, ale przecież podroby to i wątroba, i ozory, i co tam jeszcze?
Iwonko. Łapki, nóżki, raciczki.
No właśnie, a my co tu mamy?
Kopyta.
Kopyta. My mamy, y, mamy wątrobę. Wątrobę wieprzową. Produkt, który chyba wymaga troszeczkę odczarowania, bo ja na przykład mam wspomnienie najlepsze z wątrobą wieprzową, takie przedszkolno e, suche, <laughs> ale to jest produkt, który naprawdę można w sposób prosty i szybki przygotować tak, aby był doskonały.
A ja zawsze bardzo lubiłam wątróbkę.
No to cieszę się, że trafiłam w Twój gust.
Czyli tak, mamy kawał porządny wątroby i jeszcze potrzebujemy pięciu produktów. Co tym razem to będzie?
Tak. Doskonała kompanka wątróbki każdej, czyli cebula, wybieram czerwoną, gruszki, słodki akcent, cydr, czyli taki delikatny alkohol jabłkowy i do tego kasza kukurydziana. I to wszystko stworzy, myślę, że całkiem smaczną, taką rozgrzewającą jesienną, zimową całość.
Bartku, a ty co już tu kroisz? Jakie to mięso?
Gramy w zgadywankę. Uwaga.
Niech pomyślę. Mm, poliki wieprzowe.
Brawo.
<laughs>
Włoszczyzna, klasycznie, czyli podstawowa wersja warzyw, plus ziemniaki, chrzan, słodka śmietana, czosnek i masło. Będzie wspaniale. No i oczywiście czerwone wino.
Królową dania Agaty będzie wieprzowa wątroba. Do tego cebula, gruszki, cydr i kasza kukurydziana. Bartek postawił dziś na poliki wieprzowe. Będzie też potrzebował włoszczyzny, śmietany, chrzanu i ziemniaków.
No, jak wspomniałam, lubię bardzo wątróbkę i jestem ciekawa, jak ty ją przyrządzisz. Dla mnie.
Będzie <laughs> krótko smażona, a do niej takie właśnie słodkawe dodatki. Słodkawe, bo cebula, która jest wolno duszona, ona się karmelizuje z czasem, więc ma delikatną taką słodką nutę. Dodam też odrobinę może octu balsamicznego, czegoś za słodko-pikantnej nuty. Cydr ma też słodkie nuty, bo to wytwór z jabłek. No i gruszka, bo często robi się wątróbkę z jabłkami. Ja pomyślałam, że ta gruszka tutaj trochę doda koloru, a do tego kasza kukurydziana, ona jest gotowana z suszonymi grzybami, to tak, żeby tylko troszkę smaku dodać.
Bartku, to co ty zrobisz z tymi polikami? Jak je przyrządzisz?
Dlatego też wybrałem poliki, ponieważ często podroby kojarzą się właśnie z wątrobą, z żołądkiem, z płuckami, z naderkami, prawda? Tutaj to są również podroby, tylko że głowizna, prawda? Inaczej na to mówimy głowizna. I ta część jest najbardziej delikatną częścią właśnie głowy. Możemy zrobić wywar na, na całej głowiźnie, prawda? Ale ta część, którą ja dzisiaj wykorzystam, jest to najbardziej delikatna i taka, no, kolokwialnie mówiąc, super fajna część głowizny.
Czyli szkoda by jej było do bigosu.
Szkoda by jej było do bigosu, ponieważ y, moje policzki wieprzowe będą delikatne, rozpływające się w ustach w sosie chrzanowym, czyli duszone najpierw z warzywami w bulionie z czerwonym winem, y, później podane w sosie chrzanowym właśnie na tym wywarze, który tutaj się powstanie z tych policzków, prawda? I podam na plackach ziemniaczanych takich, mm, nie takich klasycznych, prawda, takich tartych, tylko na takich smażonych rosti, czyli takich chrupiących, fajnych placuszkach.
Mm.
Poliki wołowe to jest fantastyczna część wieprzowiny, która jest niedoceniana i nieznana tak naprawdę.
Agata, a ty wiesz, że kiedyś, dawno temu, mówiło się, że karmić kogoś wątróbkami to znaczyło, że podsuwać mu tak naprawdę najlepsze smakołyki, a potem jakoś to się zmieniło.
Jakoś to się zmieniło, no domyślam się dlaczego, znaczy <laughs> domyślam się, dlaczego były rarytasem, no wątroby nie masz tak wiele, biorąc pod uwagę gabaryt całego zwierzęcia, prawda, no porcja nie jest jakaś imponująca, ale myślę, że faktycznie można ją tak przyrządzić, żeby było tym creme de la creme i żeby było najlepszą rzeczą, którą można komuś zaserwować.
Wieprzowina jest świetnym wyborem, jeśli wiemy gdzie i jak szukać. Coraz częściej dokonujemy świadomych wyborów, wybieramy z głową i stawiamy na polskie produkty. Jak je rozpoznać? Warto czytać etykiety.
Na każdej etykiecie jest kraj pochodzenia Polska.
W masarni w Bożejewiczkach przestojów nie ma. Zapotrzebowanie na wędliny nie maleje. Właściciel postawił na rodzimy surowiec, dlatego może stosować takie oznaczenie.
Produkt polski jest nam bliski. Promujemy żywiec rasy puławskiej, żywiony bez G M O. Świnie są tuczone w Polsce i u nas przetwarzane.
To może być sposób na sukces. Zaspokajane są gusta klientów. Korzysta również producent i przetwórca. Jak się okazuje, zapotrzebowanie na towar z oznaczeniem produkt polski jest coraz większe.
Nasz rynek, trzeba go zasilać w tych czasach, tak, i nasz kraj jest najważniejszy.
Zawsze świeżutkie, można pohandlować się, pobawić. No i oni też dbają o swoich klientów.
Takie swojskie jedzonko jest najlepsze i inaczej wykarmione, prawda, tak swojsko, no i smakuje wiadomo lepiej.
Wystarczy, że na etykiecie lub opakowaniu odnajdziesz ten znak.
Oznaczenie jest gwarancją, że produkt powstał w Polsce z rodzimego surowca. Dopuszcza się stosowanie jedynie do dwudziestu pięciu procent zagranicznych dodatków, na przykład przypraw. Do wybierania takich towarów zachęca bardzo wiele znanych osób.
Lubię zadbać, tak jak we własnej rodzinie, o własne gniazdo. Kupujcie świadomie, kupujcie polskie produkty.
Kampania ma zwrócić uwagę na to, że wybierając polskie towary wspomagamy rodzimą gospodarkę, przetwórców oraz rolników.
Coraz więcej przedsiębiorców znakuje, używa oznaczenia produkt polski na swoich opakowaniach, a tak naprawdę opakowanie ma bardzo dużą wartość. Bardzo dużo właśnie sieci handlowych chwali się, że ma oznaczenie produkt polski.
Patriotyzm konsumencki to nic innego jak budowanie lokalnych rynków. Lokalny producent, żywność wysokiej jakości, produkcja trzody chlewnej z ras rodzimych i jeszcze produkowane bez G M O. Musimy szukać takich sposobów, które przyciągną nam klientów lokalnie.
Czyli warto postawić na dobre, sprawdzone przepisy i wrócić do tego, co tradycyjne i polskie.
Polski konsument jest wyjątkowy w pewnym sensie. Dlaczego? Dlatego, że on bardzo lubi tradycję, tak? Bardzo lubi jedzenie lokalne, bardzo ważne są dla niego smaki przeszłości. On bardzo często odwołuje się też do wsi, do, do pewnych wiejskich tradycji.
Zatem pozostaje czerpać z tych tradycji i chwalić się ich niepowtarzalnym smakiem.
Ważna rzecz.
Drodzy Państwo, żeby oczyścić poliki, mają różnych takich w sobie wiele błonek, różnych takich ścięgien. Trzeba to poczyścić, żeby pozbyć się tego.
A ja ci chciałam powiedzieć, Bartku, może tego o mnie nie wiesz, że jak jestem w restauracji i w menu są poliki, to ja wezmę poliki. Bo ja poliki uwielbiam po prostu.
Produkty takie jak poliki, czy ozorek, czy cynaderki, czy na przykład grasica. Są to produkty, które chcemy pokazywać, że to naprawdę może być super i smaczne i uczyć przede wszystkim tym samym, że takie produkty naprawdę warto nawet przyrządzić sobie w domu, ale trzeba znaleźć dobry produkt, to jest najważniejsze. Dobra wieprzowina, dobry produkt, to co dzisiaj robimy.
To nie jest takie hop siup wcale kupić na przykład cynaderki, kiedy masz na nie ochotę. Nie pójdziesz do pierwszego lepszego marketu, ich możesz tam nie dostać. Wiesz, trzeba trochę poszukać. E, więc to jest, dla mnie to jest produkt taki, który lubię, jak ktoś dla mnie przygotuje.
Z jednej strony cieszę się, ponieważ ten produkt, jeżeli już go dostaniemy, to musimy go właśnie poszukać od dobrego dostawcy. Gospodarze, którzy produkują bardzo wysokiej jakości wieprzowinę, coraz, coraz bardziej są doceniani. Nie tylko przez nas, kucharzy, szefów kuchni, ale też przez właśnie e, ludzi, że w domu sobie biorą i gotują. A my chcemy też pokazać, jak można świetnie przyrządzić to w sposób taki, żeby one naprawdę były perfekcyjne. Te produkty takie jak twój czy mój, wątróbka, poliki wieprzowe.
Ale wiesz, jeszcze jest tak, że myślę, że pokolenie naszych rodziców, dla nich cynaderki, płucka, to był, to był produkt, który jedli. A to gdzieś się zaginęła ta tradycja i w wielu domach wiele osób młodszych pokoleń już w ogóle tego smaku nie zna i myślę, że to je trzeba na nowo odkryć, ale myślę, że to wynikać może z tego, że jednak one wymagają czasu. Że my się już przyzwyczailiśmy do dość szybkiej kuchni i z niechęcią podchodzimy do rzeczy, które trzeba na przykład kilka godzin dusić.
Spójrz na tą, na te policzki. Przecież to prawie jak polędwiczka.
Tak, tak.
Pięknie to wygląda. Normalnie takie poduszeczki. Ja biorę gorące, bo już trochę jestem uodporniony na, na gorące produkty z patelni, bo często się coś tutaj miesza, przerzuca i moje poduszki już nie działają dobrze. Fantastyczne poliki. Zobaczcie, one nabrały takiego, takiego, takiej jędrności. To jest taka poduszeczka, to jest takie, taki jakby kotlecik, ale to jest dalej cały czas kawałek mm, solidny mięsa. Przerzucam sobie je na chwilę do naczynia.
Ja mam tutaj już skarmelizowaną cebulę. Dodałam do niej, gdy była już miękka, e, trochę cydru, a potem gruszki. Zdjęłam to, ponieważ nie chcę, żeby się rozpadły. Teraz na patelni będę obsmażała wątrobę. Wątrobę pokroję w nieduże kawałki, delikatnie oprószę mąką, tylko żeby taka subtelna skorupka chrupiąca się na niej zrobiła i będę dość krótko smażyła, a potem połączę wszystko razem i zawołam Iwonkę.
Jestem pierwszy w kolejce do tego dania. Iwona, dzisiaj pierwszy jem ja.
Słuchaj, u nas praca wre, ale nie tylko my teraz gotujemy.
Ja wiem, że po drugiej stronie lustra pani Wilkowa przygotowuje wspaniałą wieprzowinę w postaci duszonych żeberek. To może być fantastyczne.
No, przygotujemy dzisiaj żeberka. Piękne mamy paski tutaj z naszych tutaj rodzinnych ras świni.
No i zrobimy je dzisiaj tak niby prosto, ale troszkę tak eleganciej w kapuście, ale ładnie je tak zwinę trochę inaczej, że mogą być na co dzień i na święta.
Bo przecież smak jest ważny, ale jemy także oczami.
Przyprawimy je ładnie tradycyjnymi przyprawami, pieprz, sól, majeranek, żadnych wymysłów. Najpierw je posolę
Jak zawsze w wilkowej kuchni, klasycznie, tradycyjnie, a to oznacza smacznie.
z obu stron. Dobrze. No i teraz jeszcze czosnek. To jest mięso sprawdzone. O, i teraz te żeberka odstawimy na jakieś parę godzin w przyprawach.
Smaki się dobrze przegryzą, mięso trochę skruszeje. Tego czasu pani Wilkowa nie marnuje, przyda się trochę warzyw.
To taki stary przepis, ja już tak dawno tego nie robiłam, ale ładnie to wygląda, to zaraz zobaczycie efekt końcowy, to się zdaje, że się spodoba, jest bardzo smaczne, bardzo.
Co do tego raczej nie ma wątpliwości.
Bardzo smaczne mięso żeberka, bo to właśnie ta kość jest, to ten tłuszczyk, no to wszystko.
A to wszystko tylko dodaje mięsu wyjątkowego smaku.
Żeberka mamy gotowe. Ja tak ładnie zwinę. O, właśnie tak. Zepniemy wykałaczką.
Będzie korona z żeberek.
Dodatkowo zwiążę troszkę sznurkiem. Mamy takie ładne korony. Teraz na dno włożę tutaj tych przypraw, przy, przy, nie, kapustkę może później. Marchewki tego. Tak, i teraz włożymy tak. O, w jedną włożymy przypraw, cebuli, tej marchewki. Się ładnie piecze. A w drugą włożymy kapusty.
I tym sposobem z jednego pieczenia wyjdą dwa smaki żeberek. Korona z warzywami i korona z kapustą.
Jeszcze tu w koło włożymy, żeby przechodziły, smaki się łączyły ładnie. Tak, jeszcze na wierzch posypię majerankiem. Włożymy listka, ziele angielskie. Mimo że jest tutaj tłuszczu, ale dołożymy jeszcze smalcu, żeby do kapustki, bo wieprzowina lubi smalec, i do pieca.
Teraz znów trochę czekania.
Teraz jeszcze ze trzy godzinki musi się popiec i będzie gotowe. Musi być bardzo mięciutkie. Teraz do tych żeberek podsmażymy ziemniaczki. Oczywiście na smalcu usmażymy. Zrumienimy cebulkę i podsmażymy ziemniaczki i będzie gotowe danie. Żeberka w kapuście z ziemniakami opiekanymi.
No takiego dania nikt nie odmówi.
Troszkę posolimy. Zajrzymy do pieca. Jak to wygląda? O, proszę bardzo, jakie piękne. O, o, proszę bardzo. Jak się pięknie upiekło. Zobaczymy, co to wyszło. O, ładnie będzie na bogato.
I tak mięsiste żeberka, dobrze upieczone, łatwo odchodzące od kości i z klasycznymi dodatkami, warzywami, kapustą i smażonymi ziemniakami, znikną z talerzy ekspresowo. Jest korona, jest królewskie danie.
Tu mamy te ścinki, które e, miałem, prawda, z policzków.
Mhm.
One nadadzą mi smaku poprzez to, że również usmażę razem z warzywami do tego wywaru, prawda?
Mhm.
Czyli jeszcze ten wywar będzie głębszy.
Super. Czy ty y, solisz wątrobę przed smażeniem?
Szkoły są różne, ja jednak nie.
To zaryzykujemy.
Ja jed, jednak nie, jednak ten, ten efekt jednak finalny wątroby, jednak przed smażeniem, jeżeli się posoli, moim zdaniem ta wątroba jest delikatnie twardsza.
Dzisiaj będzie bez, bez solenia.
No, solą i nie solą, ja nie solę.
No czyli nie solimy, no krótko mówiąc. Dobra, to ja też tak nie posolę.
O sole, mio.
O, nie solę mio dzisiaj.
Dobra, i teraz patrzcie. Ciach, tu ciach, tu ciach. Jeszcze trochę marchew. Z marchwem jest ładniejsze, ładniejszy widok. <laughs> Hehe. Ciach. I dobra, mamy to. Przerzucamy mięso do garnka i tymi warzywami z czerwonym winem i naszymi ścinkami z policzków zalewamy i gotujemy około godziny na wolnym ogniu, na mocnym ogniu, do miękkości, do miękkości, do miękkości. Na tym wywarze będziemy przygotowywać sos chrzanowy z delikatną odrobiną śmietany, no i przede wszystkim dobry polski chrzan.
A to tak trochę jak ozorki, nie? Też tak trochę jak ozorki.
Słucham?
Też ozorki się z sosem chrzanowym kojarzą.
A no pewnie, że tak. Fantastyczne ozorki w sosie chrzanowym. Uwielbiam na zimno, na ciepło.
Ugotowałam kaszę kukurydzianą. Kiedy była miękka i gorąca, doprawiłam serem dojrzewającym i masłem. I taka będzie sobie zaraz czekała na wątróbkę. A wątróbkę to w ostatniej chwili, no bo to dużo czasu nie zajmie, więc nie chcę, żeby Iwonka chłodną jadła. To jeszcze momencik. Kasza sobie dojdzie A ja zaczekam na policzki.
Poliki mi się gotują, duszą. Poczekamy sobie na spokojnie. E, mam czas, żeby przygotować ziemniaki, moje placki ziemniaczane. Czyli znamy temat. E, obrane ziemniaki w zimnej wodzie, ale potrzebujemy ziemniaki na placki, które będą takie bardzo chrupiące. To nie będą takie klasyczne placki z jajkiem, z mąką, prawda, często, tylko duże oczka.
Mhm. Tylko duże oczka.
Trzemy na dużych oczkach i wysuszamy te ziemniaki najlepiej na jakiejś ściereczce.
Mhm.
One sobie stracą swoją wodę, skrobie, to mają być takie chrupiące placuszki.
To co? Bulionik odparowany? Policzki miękkie jak marzenie?
Bulion odparowany, on się wyredukował tak naprawdę przynajmniej o dwie trzecie.
Mhm.
No i też objętość samych policzków o połowę, można powiedzieć, prawda?
Mhm, mhm.
Wszystko to jest w tym, w tym wywarze, który zaraz przecedzę i będę wykorzystywał jako sos chrzanowy później do policzków.
Super.
To jest bardzo ważne, żeby na tych bulionach robić <clears throat> między innymi sosy później.
No tak, przecież to jest taki smak pyszny. Ja czekam na placki.
Zara. Nie wszystko nara.
Zara będzie zara. O, jak strzela.
One sobie od spodu zaraz ładnie ściągną razem. Ciach, potem przerzucimy na drugą stronę. Wspaniałe. Takie są, ja uwielbiam takie, patrzcie, widzisz, już się ładnie ściągają. Już ładnie łapią od spodu. Nie miałem sobie nic oprócz mojej miłości.
O. Mm. Wątróbka przesmażona, dodaję gruszki z cebulą. I tak jeszcze moment, wszystko razem, żeby te smaki się połączyły, wątróbka doszła. Troszkę cydru nie zaszkodzi. I dosłownie dwie minutki w oczekiwaniu na Iwonkę.
Tu mam poliki, które za chwileczkę po emulgacji tego sosu, dodam na koniec jeszcze masła, yy, wrzucimy i one się w tym sosiku fajnie obkleją. A tu już mam przygotowane, usmażone placki ziemniaczane, tylko i wyłącznie doprawione solą i pieprzem, bez jajka, bez mąki, bez niczego.
Podroby to bardzo fajna kategoria kulinarna. Warto po nie sięgać, można z nich wyczarować naprawdę fajne dania i mam nadzieję, że dzisiejsze spełni moje oczekiwania, bo gotowało się je świetnie.
Ja bardzo y, lubię przede wszystkim też eksperymentować, ale też pokazywać produkty, które, tak jak powiedziałem wcześniej, są mało dostępne i, i nieznane tak naprawdę. Chciałbym, żeby zostały docenione bardziej i bardziej i bardziej.
Agata, bardzo dawno nie jadłam wątróbki, więc tym bardziej chętnie jej popróbuję.
Zapraszam.
Mało tego, nigdy nie jadłam wątróbki z gruszką, zawsze z jabłkami.
No to proszę, bądź moim gościem.
Dziękuję bardzo, z przyjemnością przyjmę zaproszenie.
Trochę słodkich smaków, trochę wytrawnych.
Ach, to lubię, bardzo lubię.
Myślę, że tak. I wątróbka, i wieprzowina
I gruszka.
lubią takie połączenia.
Pyszna.
Bardzo się cieszę. Podobno samo zdrowie.
Uwielbiam. Samo zdrowie. Bartku, teraz twoja kolej.
Bardzo proszę. Mm. Poliki wieprzowe w moim wydaniu w sosie śmietanowo-chrzanowym na chrupiących placuszkach. Proste, ale fajne. Moim zdaniem fajne.
A teraz pysznie smakuje. Bartku, muszę ci powiedzieć, że jestem zaskoczona smakiem tego mięsa, bo jest bardzo delikatne, wydaje się nawet wykwintne.
Delikatne, nietłuste, ale tą swoją taką kleistość zawdzięcza kolagenowi, który w sobie posiada, prawda? I między innymi też ten wywar, w którym gotowaliśmy te policzki, zyskał swoją gęstość przez właśnie właściwości tych, tych polików.
Podroby można serwować na wiele różnych sposobów. Agata wybrała wątróbkę z gruszką. Bartek postawił na policzki wieprzowe. Oba dania, choć tanie i bardzo łatwe w przygotowaniu, wyśmienicie smakują i są świetnym dietetycznym wyborem. Jestem przekonana, że żadna, nawet najbardziej prestiżowa restauracja nie powstydziłaby się takich dań. A Państwo mogą je sami przyrządzić we własnej kuchni. Nic, tylko próbować.